Ile razy mogłeś stracić życie na Islandii?
Oj, trzy, cztery może?
Opowiadaj.
Ostatni raz na przykład, po raz pierwszy w życiu bałem się na drodze. Jechaliśmy przez taką przełęcz Steingrímsfjarðarheiði, się nazywa przełęcz i no, wiatr zaczął nas spychać w kierunku pobocza po prostu, a tam była przepaść. Wiesz co, kiedy Grindavik został ewakuowany, no to wtedy ludzie się zaczęli faktycznie bać. Wiesz, erupcje szczelinowe, one się pojawiają w różnych miejscach, czasami losowych, czasami można było przewidzieć gdzie. Zresztą jechaliśmy też nawet przez lawę, nie, oczywiście zastygłą, która, która parowała, przy już przygotowaną drogę, ale to pamiętam, jak na gościach zrobiło takie wrażenie niesamowite. I na Islandii było dużo zaginięć podczas śnieżyc na przykład, nie? Albo ktoś zamarzł, albo ktoś wpadł na przykład na pola lawy i tam są często takie szczeliny, które no, prowadzą kilka metrów w dół. Więc jeżeli tam wpadniesz, to też tracisz zasięg od razu, w razie czego no, możesz tracić życie od razu albo złamać sobie nogi i tak się nikt nie usłyszy. Są takie momenty, kiedy w czasie śnieżycy po prostu tracisz orientację. Tak zginęli też chińscy turyści, tylko dlatego, że po prostu zdecydowali się na najgłupszą rzecz na świecie, czyli pójść pieszo do wraku podczas śnieżycy.